Od 1 marca 2023 roku waloryzacji podlegają nie tylko emerytury i renty, lecz również dodatki i świadczenia pieniężne. Najpopularniejszy z nich, dodatek pielęgnacyjny, będzie podwyższony do kwoty 294 zł 39 groszy. W tym roku wskaźnik waloryzacji wynosi 114,8%. Tak jak świadczenia emerytalno-rentowe, również wypłacane wraz z nimi dodatki są podwyższane procentowym wskaźnikiem waloryzacji. W tym roku wzrosną o 14,8%. Najczęściej przysługujący dla naszych świadczeniobiorców dodatek pielęgnacyjny od marca wyniesie 294 zł 39 groszy. Jest on przyznawany i wypłacany z urzędu od miesiąca, w którym emeryt lub rencista kończy 75 lat. Przed ukończeniem tego wieku mogą go otrzymać osoby, które zostały uznane za niezdolne do samodzielnej egzystencji. Dodatek pielęgnacyjny jest wolny od potrąceń oraz nie jest opodatkowany. Prawo do niego nie zależy od wysokości dochodów. Dodatek nie jest wypłacany samodzielnie. Pobierać go można na przykład z emeryturą czy rentą z tytułu niezdolności do pracy albo innym długoterminowym świadczeniem wypłacanym przez ZUS z wyjątkiem renty socjalnej i tzw. świadczenia Mama 4+. Jeżeli osoba jest niezdolna do samodzielnej egzystencji i nie ma prawa do dodatku pielęgnacyjnego, to może ubiegać się o zasiłek pielęgnacyjny w urzędzie gminy lub ośrodku pomocy społecznej. Inne kwoty dodatków i świadczeń od marca również zmienią się i wynosić będą: dodatek za tajne nauczanie 294 zł 39 groszy, dodatek pielęgnacyjny dla inwalidy wojennego uznanego za całkowicie niezdolnego do pracy i do samodzielnej egzystencji 441 zł 59 groszy, dodatek dla sieroty zupełnej 553 zł 30 groszy, dodatek kombatancki 294 zł 39 groszy, dodatek kompensacyjny 44 zł 16 groszy, dodatek do renty inwalidy wojennego 1127 zł 12 groszy, świadczenie pieniężne dla byłych żołnierzy górników oraz świadczenie przysługujące osobom deportowanym ustalone w maksymalnej wysokości wynosi 294 zł 39 groszy, świadczenie pieniężne przysługujące osobom deportowanym ustalone w wysokości niższej niż maksymalna w zależności od liczby pełnych miesięcy trwania pracy od 14 zł 76 groszy do 279 zł 71 groszy oraz ryczałt energetyczny 255 zł 17 groszy.